Jest.
Uwaga, drodzy Państwo, proszę powoli rozgrzewać dłonie, bo za chwilę będziemy oklaskiwać najlepszych z najlepszych. No i zaraz zobaczymy, czy potwierdzi się i czy wygra faworyt. I ha, ha, ha. No i jest dokładnie tak, jak myślałem. Na miejscu pierwszym numer dwadzieścia dziewięć.
dwadzieścia dziewięć. Była.
To jest Kamil Skrzypczak. Na miejscu drugim, o, tutaj nie przypuszczałem, Michał Smoleński. Myślałem, że drugi będzie zupełnie inny zawodnik, ale dobrze, dobrze. Bardzo dobrze, że e, zawodnik e, z numerem trzysta trzydziestym dziś nas e, tutaj tak... Proszę odsłonić numer, ja nie wiem, kto to w ogóle biegnie. Jak pan zasłoni numer, to nie?
A, pan treningowo!
A, no dobra, pan może był dobry, miałby pan dobry czas. Całkiem, całkiem. sto pięćdziesiąt siedem na mecie, zawodnik z numerem pięćdziesiątym siódmym Arkadiusz Dudek. A tuż za nim trzysta siedemnaście, to już poza podium. Nie wiem, czy, czy panu się to podoba, że pan poza podium, chyba niekoniecznie. Czwarte miejsce na najgorszym bywa zawsze. trzysta siedemnaście? Dobry człowieku w niebieskiej koszulce, trzysta siedemnaście numer?
Tak, tak, trzysta siedemnaście.
Tak. To znaczy, że to był pan Paweł Śliwiński. A tymczasem numer piętnaście. Zaliczałem cię do faworytów. Gdybym się założył, przegrałbym. Mateusz Miałkowski, Akademia Biegacza Salos Wodna. Przed nami także z numerem sto dziewięćdziesiąt to jest Paweł Malec i sto dziewięćdziesiąt dziewięć Aleksander Maj, dwieście siedemdziesiąt to jest, to jest, to jest Bogusław Opryszek. Także Bartłomiej Kochanowski na mecie.
sto sześćdziesiąt trzy. No, tak.
Bieg ukończył także Robert Wójcik. Z trzydziestym dziewiątym numerem Aleksander Korzeniowski.
dziewięć.
Już poza pierwszą dziesiątką.
Panu spadło, ale biegnie. dwieście
dwieście czterdzieści pięć dumnie pokazuje swój numer zawodnik biegający na scenę. Jeśli się nie mylę, to Janusz Pietrasiak, dokładnie tak. I z numerem dwudziestym drugim Aleksander Lisowski dobiegł na miejscu trzynastym. A teraz już najbardziej będziemy czekać na pierwszą z pań. Ale póki co chyba jeszcze tylko panowie.
Biegnie zawodnik z numerem dwieście, nie, słabo widzę stąd, sto trzy, numer sto trzy, to jest Wojciech Wilk, zawodnik drużyny Rozbiegani, czterysta sześćdziesiąt, czterysta, sto czterdzieści sześć, Jerzy Podgórski także na mecie. Jest pierwsza pani, jest pierwsza pani. Któż to taki? Zaraz sprawdzimy. Numer
siedemdziesiąt sześć.
siedemdziesiąt sześć na mecie z numerem siedemdziesiątym szóstym zwyciężczyni naszego biegu w kategorii pań to jest Magda Pierzchała, zawodniczka z Koluszek. Numer czterdzieści dziewięć Michał Ulrichs i sześćdziesiąt cztery Jarosław Szewczyk, także siedem Krystian Bohdanowicz. I kto dalej? osiemnaście Paweł Pskit, zastanawiałem się, jak sobie pan sędzia poradzi. I czterdzieści dwa Kamil Szukalski także jest już na mecie. Oklaskujemy kolejnych zawodników. Teraz między innymi numer pięćdziesiąty Romuald Witczak, sto czterdzieści osiem, także to jest, to jest, kto to jest? To jest pan Tomasz Szczepaniak. Zawodnik bez numeru. Prawdopodobnie przypadkiem tędy przebiegał. Jak Państwo będą utajniać swoje numery przed nami, to my utajnimy przed Wami Wasze wyniki. Dobrze, panowie, nie gniewajcie się, ale teraz to już tylko na panie czekamy. No i panie będziemy tutaj witać szczególnie już prawdopodobnie za chwilę, już za moment. Ale czekamy, cały czas czekamy. Teraz taka większa grupa. Tam jeszcze każdy o jak najlepszy wynik zabiega. A my czekamy na drugie i trzecie miejsce w kategorii pań. I chyba mamy panią, tak nawet na pewno mamy. Zawsze się zastanawiam, kiedy widzę rudowłosą biegaczkę, która to z tych naszych rudowłosych stałych zawodniczek, które tak często biorą Ewelina. Ewelina to jednak była Trawczyńska. Miejsce drugie. Mogła to być także Paulina, ale tym razem Ewelina na miejscu drugim.
A już była trzecia Geisler Agnieszka?
Skąd on tutaj
Pewnie ojciec miał. Bo było kilka Geislerów.
Bardzo prosimy o oddawanie numerów startowych. To jest bardzo... O, jaki piękny finisz teraz! To ostatecznie! Bardzo prosimy o oddawanie numerów startowych. Bardzo to jest ważne, bo te numery potem będą potrzebne do przeprowadzenia kolejnych biegów. Na mecie kolejni zawodnicy, chociażby teraz właśnie sześćdziesiąt sześć to pan Piotr Czyżewski.
Dwie nawet.
I dziewięćdziesiąt cztery to jest Janusz Mielczarek.
Zdjąłeś, tak?
Zostawiam krótko, to dam radę dogadać.
No i teraz uwaga, uwaga, będzie za chwilę trzecie miejsce w kategorii pań. I teraz to już na pewno Paulina.
Paulina, dwa, dwa, dwa.
Paulina Cyniak, miejsce trzecie w kategorii pań. I ostatnie metry, ostatnie metry dla tych zawodników, ależ się starają dobry wynik wyciągnąć na tych ostatnich metrach. I będzie kolejna z pań, numer cztery, Magda Pola. Miejsce czwarte, tak jak numer, który przypadł jej dzisiaj w udziale. No i, i uwaga, uwaga, na ostatnich metrach bardzo Agnieszka Jastrząbek przyspiesza, ale ostatecznie, a prawie równo, łeb, łeb. I kolejne dziewczyny także na mecie. Słuchajcie, słuchajcie kochani, są jabłka, jabłka dla wszystkich, którzy dzisiaj biegli. Zanim jeszcze coś konkretniejszego, to tak na, na pierwszy głód po biegu jabłka tuż obok tego samochodu strażackiego. Tam stoją w koszach. Proszę się częstować, to rodzina Julii, e, patronki naszego biegu, zapewniła te jabłka dla wszystkich biegaczy.
Trzecia, dwa, dwa, dwa. Tak. Później czwarta, czwarty numer.
Tak, tak, te, te jabłuszka bardzo piękne. Przed chwilą Jacek tutaj pokazał, jakie są. Mówi, zobacz, jakie one są ładne. Mów o tym, że są ładne i rumiane. Dobrze, dobrze, Jacku. Kamil też je, także aż mu się uszy trzęsą, prawdopodobnie bardzo mu smakują. Doskonale. Częstujemy się tymi wspaniałymi polskimi, bardzo ważne, polskimi jabłkami. E, życzymy smacznego wszystkim. E, I bardzo prosimy, aby Państwo po pierwsze oddawali numery startowe, po drugie, aby Państwo bezwzględnie i koniecznie częstowali się jabłkami. Na mecie tymczasem z numerem sześćdziesiątym Monika Kaczyńska i numer trzydzieści dwa także to Jerzy Lewandowski, że już zakończył udział w dzisiejszym biegu.
To są, drodzy Państwo, tak piękne jabłuszka, że nawet Mieczysław Wojnicki o tak pięknych nie śpiewał. Na mecie także z numerem czternastym Sylwia Wylazłowska. Gratulujemy. Medale dla wszystkich, a więc każdy, kto w biegu, niech nadstawia karku, aby, aby mógł otrzymać pamiątkowy medal. Medal, który jest formą e, podziękowania za udział w dzisiejszym biegu. E, I myślę piękną pamiątką z tego naszego dzisiejszego wspólnego biegania. Tymczasem kolejne panie na mecie. Kolejna pani to Małgorzata Janczyk.
A Open dostają w kategoriach drugi raz, czy nie?
Szanowni Państwo, jeszcze raz najważniejsze komunikaty. Po pierwsze, oddajemy numery startowe. Widzę tutaj takie osoby, które już dobrą minutę temu skończyły bieg, a jeszcze nie oddały numerów. Bardzo prosimy o dyscyplinę w tej, w tej materii jedynie. To jest bardzo ważne, aby numery natychmiast oddawać, aby te numery potem nie były przez nas poszukiwane po całym obiekcie. Bardzo prosimy, oddajemy numery od razu, od razu oddajemy. To jest właściwie jedyna taka stanowcza moja prośba, jaką dzisiaj do Państwa mam, aby jak najszybciej po zakończeniu biegu oddawać numery. Jest skrzynka pod drzewem, można odkładać, bardzo prosimy. Jak tylko Państwo dostają medal, oddają Państwo numer, a potem częstujemy się jabłkami. Tutaj Jacek i jeszcze inne osoby częstują. To są jabłka, e, taki, myślę, bardzo miły sposób e, podziękowania dla Państwa ze strony rodziny Julii, patronki naszego dzisiejszego biegu. Bardzo prosimy skosztować w kominach tych osób, które jedzą.
czterdzieści pięć czterdzieści plus.
Widzę, że są na pewno bardzo dobre, słodkie.
Tak, Jurek.
Prosimy się częstować.
No nie.
No i oczywiście oddajemy, koniecznie oddajemy, jak najszybciej oddajemy numery. To jest bardzo ważne, aby jak najszybciej numery oddać, żeby nie zapomnieć. O godzinie dwunastej czterdzieści pięć rozpoczynamy wydawanie zupy, a o trzynastej na dziedzińcu będzie wręczenie nagród dla najlepszych biegaczy, którzy dzisiaj uczestniczyli w bieganiu. No, wie pan, mrozów nie ma, ale nie wiem, sugerowałbym, żeby jednak się trochę odziać, bo zapalenie oskrzeli po takim biegu, jak pan będzie tak paradował półnagi, to jest bardzo prawdopodobne.
Wielkie brawa dla tej grupy zawodników, która teraz kończy bieg. I kolejne medale na szyjach zawodników, na szyjach tych wspaniałych biegaczy, którzy dzisiaj wzięli udział w biegu charytatywnym i w ten sposób wspomogli Fundację Gajusz, która także dzięki Państwa pieniądzom jest w stanie pomagać dzieciom, które najbardziej tej pomocy potrzebują.
Na naszej stronie
Tak, już są, no to ja wiem. Ja dzwoniłem wczoraj, z, z, z jakąś osobą rozmawiać z Krakowa. No i będę na waszej, no mówiłem, że tak, ja wiem. Tam do... Chodzi o to,
Drodzy Państwo, drodzy Państwo, prosimy oddawać numery startowe.
ostatnio też było.
Kto zakończył bieg, ten niech jak najszybciej odepnie numer startowy i odda.
To ja wiem, to już rozmawiałem. Czy są już na waszej stronie jako oficjalne wyniki? A ciekawości, nie chcę przeszkadzać, chciałem zobaczyć, jak to się odbywa.
Prosimy od razu po zakończeniu biegu oddać numer startowy, a potem częstujemy się jabłkami, które tutaj, e, tutaj są rozprowadzane przez e, wolontariuszy Fundacji Gajusz.
Czy na naszej stronie są?
To są jabłka, które zostały przekazane przez rodzinę Julii Gajzler, patronki naszego biegu charytatywnego, dziewczynki, która,
W Krakowie byliście. Na Świetlikach. No, ja wiem, też biegłem. Pod osłoną nocy różne rzeczy się dzieją w Polsce.
która była podopieczną Fundacji Gajusz.
I zmieniają ustawy, także wszystko się dzieje pod osłoną nocy. Nie przeszkadzam.
Zmarła niestety dokładnie rok temu.
Jak są na stronie, to fajnie. Ale oprócz tego będą na Facebooku czy gdzieś jeszcze, czy to już nie wasza sprawa. To już organizatorzy. To już organizatorzy sobie przerzucą.
Mam do Państwa taką uprzejmą prośbę. Zróbmy wszyscy dwa kroki do tyłu, tak aby osoby, które wbiegają, nie musiały gwałtownie hamować.
Bo wy na waszej stronie bardzo dobrze.
Zróbmy miejsce. Państwo są biegaczami, to Państwo wiedzą, jak ważne jest, aby na tych ostatnich metrach móc, móc się nie kontrolować, biec po prostu całą nieraz szybkością. Zostawmy trochę miejsca. Ja myślę, że jak Państwo z medalami się cofną trochę, to też będzie dobrze.
Chodź, idziemy do mamy, chodź.
Cofamy się z medalami o kilka kroków, tak aby te ostatnie metry, te metry już za e, metą były wolne, tak aby zawodnicy, którzy jednak będą finiszować pełną szybkością, no właśnie, tak jak ta pani, ona musi mieć trochę miejsca na zahamowanie.
Bardzo serdecznie wszystkim gratulujemy tym, którzy niezależnie od tego, na którym miejscu dzisiaj się uplasowali, gratulujemy tym, którzy po prostu zdecydowali się dzisiaj pobiec dla przyjemności, dla pięknej idei, dla współzawodnictwa i przede wszystkim dla chęci niesienia pomocy, bo przypomnę Państwu, tym, którzy może nie wiedzą, którzy tylko obserwują ten dzisiejszy bieg. Warunkiem uczestnictwa w biegu była wpłata na konto Fundacji Gajusz. I to było właśnie uprawnieniem do dzisiejszego biegu.
No tak, wracałem na
Chodź tam, zrobimy zdjęcie pani.
Ja bym chciał mieć przyjemność wręczyć jednej osobie medal. Proszę przytrzymać notatki. O, proszę bardzo. Jakiż to zaszczyt dla mnie. Proszę uprzejmie. Serdecznie gratuluję. Nie wiem, które pani zajęła miejsce, ale tego miejsca bardzo pani gratuluję. A już nie będą specjalnie potrzebne, ale bardzo panu dziękuję. Bardzo dziękuję. Z pewnością zostały jeszcze jabłuszka, więc zapraszamy do... Nie ma! Wszystkie poszły! Niesamowite. To musiały być naprawdę bardzo dobre. Kto się nie załapał na jabłka, ten na pewno będzie mógł skosztować wspaniałej zupy. Gorącej to przede wszystkim, którą będziemy serwować w tym przed budynkiem biura zawodów. Tam jest okno, z tego okna będzie wydawana zupa. Zachęcamy, aby skorzystać, aby, aby zjeść z nami wspólnie wszyscy, a potem dokładnie o pierwszej będziemy mieli